Wydaje mi się, że w pierwszej połowie mieliśmy do zamknięcia ten mecz, mieliśmy sytuację na 2-3-0. Gdybyśmy to strzelili, na pewno uważam, żebyśmy wygrali ten mecz. W drugiej połowie gdzieś bardziej inicjatywę Zawisza przejęła. I koniec końców ten remis trochę boli, ale z perspektywy drugiej połowy dobrze, że nie przegraliśmy tego meczu.
Dokładnie tak. No, myślę, że wiemy doskonale, że mogliśmy pewnie i przesądzić, przede wszystkim przy tej pięknej akcji i dobrym strzale Krystiana Szczepaniaka na 3-1, ale później rywal mógł też przy tych groźnych stałych fragmentach gry strzelić bramkę na 3-2, więc myślę, że ten remis tak w perspektywie tego całego spotkania nikogo nie krzywdzi. Na pewno dla takich momentów fajnie robić tą pracę, no bo dynamiczne spotkanie, dużo się działo, były kartki, były bramki, kibicowsko bardzo pozytywnie. Myślę, że dla nas ten jeden punkt znowu może być jakimś tam takim myśleniem, czy to jest trzecie spotkanie i zdobyliśmy w tych trzech spotkaniach 2 punkty, ale ja bym jednak na to spojrzał, że to jest 9. kolejka i mamy ich 17 i to jest na pewno na plus dla naszej drużyny. Dzisiaj też warto wspomnieć o tym, że no, zagrali tacy zawodnicy jak Dudek, Wilgocki, Mazurek. To są nowi zawodnicy młodzi, którzy gdzieś dostali swoje minuty i myślę, że je pozytywnie wykorzystali.
Od razu mówię do chłopaków, że biorę tego wolnego, bo już ten wcześniejszy wolny tak w miarę dobrze siada i byłem pewien, że strzelę tę bramkę.